Witam wszystkich. Zgoniłem gołąbki, tam latają. Widać, widać chyba. Tam były gdzieś koło sąsiada, tam dalej, ale teraz przyszły, tutaj gdzieś latają. Wysłałem dzisiaj murzynki, tam obiecałem koledze, wysłałem mu jeszcze, dołożyłem mu niespodziankę, także mam nadzieję, że mu wybrałem tak jak chciał. Na pewno według mnie powinien być zadowolony. No, tam gdzieś murzyny latają sobie. Tu oczywiście u Budapesztów już Budapeszty siedzą tutaj, zamknięte, dzikusy strasznie, tam już okienko zrobione. Tutaj tylko jeszcze muszę tutaj te podesty porobić jeszcze i te inne sprawy, żeby sobie wychodziły. No ale na razie już się wyganiam tu pod tą wolierę, żeby się oswoiły trochę, bo one latały tam na baraczku i tu u murzynów, także żeby się trochę, niech trochę posiedzą tutaj. Te perłowe tu zamknąłem też na razie, bo to jest w parze, one, samczyk słabo lata troszkę, chociaż latają też dobrze, ale słabo lata, przymknąłem go na razie, bo go jastrząb mi zje. Gdzie są te? A, tu są murzyny, patrzę gdzie one są. Tam gdzieś latają. Odrobaczyłem wczoraj wszystkie gołąbki, są już odrobaczone. Szczepionkę mi kolega miał przywieźć, nie przywiózł mi, ale to może i dobrze, to w sobotę sobie odrobaczę, zaszczepię wszystkie. Także muszę się uwijać. Teraz odrobaczone. Za tydzień będą zaszczepione i później jeszcze raz zaszczepione. Generalnie zaraz gołąbki. A, Mikołaj, miałem Ci pokazać, co mój nowy nabytek. Zaznaczyłem je, tam widzisz, takimi czerwonymi skówkami. Tam jest jedno, plecami odwrócone, taka samiczka. Tam z prawej strony, tam taka jaśniutka. To jest jedna. I druga. A, tam jest, zaznaczyłem Ci, tylko nie widać. Może wejdę albo nie, dobra. Kiedyś inaczej, kiedyś Ci pokażę, bo one teraz tam tu wariują troszkę, boją się tego. No ale pokażę, jak to wygląda. Są to dzicz, jest dzicz totalna. Boją się jeszcze wlatywać, wylatywać, ale spokojnie, specjalnie chciałem duże okienko.
Przybierane jest, równo jest 50 sztuk, bo wczoraj jak odrobaczałem, to liczyłem, bo od razu patrzyłem na szczepionki, ile potrzebuję, to na nie to jest 50 Budapesztów. Zobaczcie, z 50 Budapesztów zostawiam do rozpłodu generalnie. Także tych murzynów to wszystko jest trochę. No, zaraz poleci ta drugi ten, tamto to jest też samiczka. Siedzi na razie tutaj. Plecami po lewej stronie pierwsza tam na tej kracie. Co, żeby się ruszyła, to może byś zobaczył. O, teraz, czekaj, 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 czekaj. O, to jest to tutaj. O, tam poleciało jeszcze dzikie całkowicie, bo tu mi nie latało. Może tu się teraz zbliżę? Tu ci pokażę. O, bo to są jeszcze, to jest świeże to. O, tu została ona, to jest to, te świeże. O, została, zobaczcie, bo się jeszcze boi, bo ona mnie nie latała. To jest to. To jest to drugie. No dzikie, ale jaśniutka taka. Boi się. O, teraz lepiej widać. Fajny dziobek. No przód ma trochę nierówny, ale jaśniutka. Taka fajna. To jest ta druga. Druga, tamta jest bardzo podobna do niej. Także Mikołaj, tak one wyglądają. No sam wiesz, no takie ciemne, fajne to ciężko zadobyć, a po drugie cenią sobie. No ja takie kupiłem, no tam generalnie chodziło mi, żeby jakaś trochę obca krew i na zmianę. Tutaj moje wywijają. Wczoraj tu przy gołębkach trochę robiłem. Byłem tam u sąsiada Mirka. No on nie gania gołębi w ogóle, na razie ma inne zainteresowania. On tam w jakieś ligi swoje gra i tam, no jak się boi, no proszę. Dobrze, posiedzisz trochę, zaparzysz się z moim samczykiem, będziesz zadowolona. Ładny, w miarę fajny gołąbek, podoba mi się, bo taki drobniutki. No wlatuj, wlatuj, boi się. No, tamte cwaniaki wleciały. Dobrze, nauczy się spokojnie. Niech siedzi. Tu latają.
Tu moje murzynki latają. Tam koledze obiecałem czaposze, wiem. Spokojnie, tak mówiliśmy do soboty. Z murzynkami jeszcze, kto tam by chciał, no to mówię. Też w tygodniu się... Część mam tam już zaklepanych, ale jeszcze jest trochę, nie? Tam około 20 na pewno, 20 sztuk jeszcze. Więcej nie, zostawię sobie z 60 i mi starczy. Także latają. Nie boją się wysokości, także mówię, moje gołąbki daję gwarancję, że będą latały. Innych murzynków nie mam. Proszę bardzo. No niech wywijają sobie. Uszczupliłem dziś o 20, od razu troszkę mniej jest, kurde. No bo tam nie, 20 nie. Troszkę mniej, ale mniej, bo Budapeszty zabrałem, takie małe statko się zrobiło teraz. No ale to już tak, zaraz pogody zapowiadają, że zimy ma już nie być absolutnie. Już patrzyłem, że... A co tak się rozerwało? Wystraszyły się? Nie. Zimy ma nie być, luty ma być też tam -2, -3, 1, czyli normalnie Budapeszty mogą spokojnie siadać już na gniazda. Tam już widziałem na filmach, że już puszczacie. Co dzikusy? Co dzikusy, co? Tam półki poobierały, już tam siedzą, huczą. Miski im wsadziłem wczoraj. Jak ich odrobaczyłem, jeszcze mówię, muszę szybko je zaszczepić. Poprzebierane są już w miarę takie fajne. No będzie. Jak się to wszystko... No tam u góry siedzi ta jedna samiczka. Zobaczymy gdzieś.
Jest kilka fajnych gołąbków, także tamte wszystkie, co miałem sprzedać. Tam jeszcze zostało mi chyba, jakby ktoś chciał, tam jeszcze chyba mam takich, ale późne młotki. Tam jeszcze jest chyba z 5 będzie takich na ciemnych ogonkach. No ale no, bo może sobie zostawię dla zmiany, bo może później zabraknie mi samiczek i będę musiał znosić, a nie chcę znosić nic już tutaj. Chcę to zaszczepić i żadnych gołębi obcych absolutnie nie chcę nic. Muszę te perłowe zabrać, bo brzydko wyglądają tutaj z nimi. Są dzikusy. Jest 50 sztuk, 50 sztuk. 50 sztuk. O, tu jest to jedno. To teraz widać. To jest te drugie. Chyba, jak się nie mylę. Ja nie założyłem różowe skórki. Dobra, kończę. Zobaczcie, jak się jakie dzikusy. Dobra, trzymajcie się, do następnego.